Witam Państwa bardzo serdecznie na moim kanale Magdalena Rutkowska-Odero i oczywiście ja, Magdalena Rutkowska. Proszę Państwa, w odsłonie nowego horoskopu, horoskopu z kart Tarota na miesiąc październik 2019 roku. I proszę Państwa, zanim przejdę do Państwa znaku zodiaku, chciałam powiedzieć kilka słów wstępem. Będę starała się nie przedłużać, aczkolwiek pozwolę sobie powiedzieć tyle, ile potrzebuję, bo w końcu to mój kanał i mogę niektóre rzeczy powiedzieć. Proszę Państwa, na początku z całego serca bardzo Państwu dziękuję za tak liczne subskrypcje. Proszę Państwa, mój kanał rozrasta się, bym powiedziała, w takim bardzo szybkim tempie i dziękuję Państwu, że macie ochotę Państwo oglądać codziennie moje energetyki, oglądacie moje horoskopy, czy numerologiczne, czy z kart Tarota. Bardzo, bardzo z całego serca dziękuję. Dziękuję również za wszystkie lajki. Dziękuję również, proszę Państwa, za wszystkie komentarze. I proszę Państwa, ja te komentarze zawsze czytam. Nie zawsze na bieżąco na nie odpowiadam, więc proszę mi wybaczyć, ale te komentarze są jak balsam dla mojej duszy, dla mojego serca, dla mojego umysłu i utwierdzają mnie w tym, że to, co robię, a robię to z potrzeby serca, z takiego poczucia, że mam dużo dobrych rzeczy do przekazania i nawet jeżeli ten los, czy te tranzyty planet, czy układ kart nie do końca jest taki, jaki byśmy chcieli, to staram się robić to w taki sposób, żeby chociaż kilka rzeczy dobrych powiedzieć, żeby te dobre rzeczy, dobre informacje dodały Państwu skrzydeł, a przed tymi złymi, no oczywiście trzeba się wystrzegać. Więc proszę Państwa, robię to z takiego mojego serca, z powołania, więc bardzo dziękuję, że to się Państwu podoba. Dziękuję Państwu za to, że poświęcacie kilka minut, żeby napisać komentarz. Bardzo, bardzo dziękuję i mogę powiedzieć proszę o jeszcze. Proszę Państwa, czytając również Państwa komentarze, spotkałam się z taką recenzją, że za duży wstęp. Więc proszę Państwa, no ja nieraz mam potrzebę powiedzenia tego, co chcę. Jest to też bardzo często wprowadzenie do horoskopu, więc proszę mi wybaczyć, jeżeli ten wstęp jest duży, długi, ale jest to jak gdyby w pewien sposób, można powiedzieć, konieczne. I proszę Państwa, zanim przejdę do horoskopu dla każdego znaku zodiaku, może powiem kilka takich bardzo, bardzo ogólnych rzeczy dotyczących miesiąca. Jeżeli chodzi o październik, to październik zaczęliśmy energię października w zasadzie nowiem Księżyca we wrześniu, który miał miejsce 28 września o godzinie 20:27 i 54 sekundy. Wtedy też, proszę Państwa, zmieniły się lata numerologiczne i weszliśmy w energię 2020 roku. Odsyłam, zachęcam do innego filmiku na moim kanale, gdzie będzie można o nowym roku numerologicznym, w który Państwo wchodzicie, no wchodzimy, bo w zasadzie my w niego wchodzimy od 28 września aż do końca roku, a później już on będzie tak całkowicie działał do jesieni 2020 roku. <coughs> Przepraszam, jest przygotowany filmik właśnie na ten temat, żebyście Państwo mogli dowiedzieć się, co Was czeka i jak go wykorzystać. Więc jak gdyby odsyłam. Natomiast, proszę Państwa, to, co jest ważne w październiku, ważne jest przede wszystkim, kiedy jest pełnia. Pełnia w październiku jest 13 października o godzinie 23:10 i proszę Państwa, nów Księżyca, taki już prawdziwy październikowy, jest 28 października 2019 roku, bo o tym roku jeszcze mowa, o godzinie 4:40. Październik, proszę Państwa, witamy Słońcem w znaku wagi, więc generalnie tu już mogę powiedzieć na tym etapie, że większość wag powinna mieć, proszę Państwa, dobry czas, bez względu na to, no, jaki był trudny dla Państwa wrzesień. Ja myślę, że dla niejednej osoby był trudny. I proszę Państwa, od 23 października, od godziny 19:19 Słońce już wschodzi w znak Skorpiona. I proszę Państwa, wtedy to skorpiony będą miały dobry czas, szczególnie te, które w październiku będą miały urodziny. Te listopadowe jeszcze na dobry czas, chwilę będą musiały poczekać, a okres przed urodzinami jest dosyć trudny. Więc proszę Państwa, jeszcze odnośnie sprawdzalności horoskopu, no proszę Państwa, ja zawsze sugeruję, żebyście wzięli z niego same dobre informacje i to, co z Wami rezonuje. Może się zdarzyć, że horoskop nie rezonuje, ze względu na to, proszę Państwa, że życie 1/12 ludzi nie jest takie same, tak? Że proszę Państwa, jest 12 znaków zodiaku i co to by było, jakby 1/12 społeczeństwa miała takie samo życie. Proszę Państwa, nie ma czegoś takiego. Są niektóre rzeczy, które możecie wziąć z horoskopu, adekwatne do Waszej sytuacji. Ja bym powiedziała, proszę się tego trzymać. Natomiast można też wysłuchać horoskopu dla znaku, w którym mamy nasz ascendent. Jeżeli chodzi o wyznaczenie ascendentu, to proszę Państwa, jest mnóstwo programów i polskich, i zagranicznych w internecie, żeby po prostu wyznaczyć swój ascendent. Tylko żeby wyznaczyć swój ascendent, potrzebna jest, proszę Państwa, konkretna godzina naszego urodzenia i, proszę Państwa, miejscowość, głównie współrzędne miejscowości, ale to z automatu można wpisać. I wtedy po prostu sugeruję, żeby na przykład, jeżeli ktoś jest koziorożcem, ja na przykład jestem koziorożcem, to ja bym wysłuchała horoskopu dla koziorożca i jeszcze dla wagi, bo ascendent mam w wadze. Więc w ten sposób można to zrobić. Oczywiście możemy posunąć się dalej, żeby można było na przykład dla kobiet wysłuchać horoskop dla znaków, w którym kobiety mają księżyc, a dla mężczyzn dla znaków, w którym mają mężczyźni Marsa. Ale to już bym powiedziała, to chyba by nam się zrobił bałagan i nie do końca by się to trzymało kupy. Więc proszę Państwa, życzę Państwu radości z dzisiejszego horoskopu. Sugeruję, żeby nieraz do niego wracać w ciągu danego miesiąca, bo zawsze za każdym razem jak oglądamy czy odsłuchujemy, czegoś nowego się dowiadujemy. I jeszcze, proszę Państwa, na koniec będzie odpowiedź z kart Tarota na Państwa konkretne pytanie. To też taka, bym powiedziała, trochę loteria, ale może właśnie ta odpowiedź da jakąś wskazówkę, podpowie coś. A jak ktoś byłby spragniony takiego bardzo indywidualnego czytania, to oczywiście zachęcam, zapraszam do skontaktowania się ze mną pod numerem telefonu 608 626 405 albo napisania do mnie maila, adres mailowy na www.tarot-warszawa.pl. I proszę Państwa, bardzo ważna informacja, w zasadzie aż do 28 października, od 29 września można stawiać horoskop z kart Tarota na nowy rok numerologiczny. Więc jeżeli ktoś ma taką potrzebę, to zachęcam, zapraszam już do takiego indywidualnego kontaktu ze mną. A teraz to już wszystko i przechodzę do Twojego znaku. Drogie, kochane strzelce, teraz czas dla Was. Czyli horoskop z kart Tarota dla osób urodzonych pod znakiem Strzelca na październik 2019 roku. I zaraz zobaczymy, co Was czeka. Ja tylko powiem, że wracam do tej formuły horoskopu na trzy sfery życia, czyli co Was czeka w uczuciach, łamane przez rodzina, co Was czeka w sprawach zawodowo-finansowych i co Was czeka w sprawach zdrowotnych, tak? I do tego wracam. I teraz zobaczymy, co wyszło Wam z przełożenia. Królowa Buław, karta Gwiazda i karta Dziewiątka Denarów. Czyli na razie bym powiedziała los łaskawy. Karty dla Was bardzo łaskawe. No, bym powiedziała, no może trochę niewspółgrające z Waszą astrologią, dlatego że Wy jesteście przed urodzinami i 52 dni przed urodzinami są to tak zwane dni krytyczne, czyli możecie mieć trudniejszy czas pod względem emocjonalnym, mniej rzeczy będzie Wam się udawało, więcej wysiłku będziecie musieli włożyć w niektóre rzeczy.
Ale tak naprawdę, jeżeli miałabym powiedzieć, czy ja to widzę w kartach, to bym powiedziała nie. Generalnie wychodzi dla Was dosyć dobry czas. Może troszeczkę nieraz będziecie za bardzo bujały w obłokach, bo mamy tutaj kartę taką z arkanów dużych, najsilniejszą akurat w tym zestawie, kartę Gwiazdę, czyli karta Gwiazda zawsze mi się kojarzy <coughs> w pozytywnym aspekcie oczywiście z twórczością, zdrowym trybem życia i tym możecie się interesować, ale to jest też taka karta pozytywnego rozmemłania, czyli możecie być pozytywnie rozmemłane, możecie chcieć wszystko wokół siebie upiększać. No i ja bym powiedziała super, generalnie jest na to dobry czas. Gdybyście chciały na przykład upiększyć siebie, szczególnie kobiety, królowa buław, zrobić jakiś zabieg kosmetyczny albo zrobić nawet operację plastyczną, to karty pokazują, że pomimo tego, że przed urodzinami jest to dla Was dobry czas. Z tym, żebym uważała troszeczkę, żeby nie popłynąć finansowo, żeby się po prostu nie przeinwestować, nie wydać za dużo pieniędzy, szczególnie tych pieniędzy, których nie macie, a które musicie, nie wiem, pożyczyć albo po prostu wziąć z karty kredytowej. Czyli bym powiedziała, oczywiście bądźcie rozmemłane, upiększajcie wszystko wokoło, ale uwaga, żebyście nie wydały na to pieniędzy, tych, które nie macie. Jeżeli macie w sakiewce, wydawajcie, ale żeby nie nadszarpnąć swojego budżetu. I generalnie przy tych kartach z przełożenia, nawet jeżeli coś będzie w dysharmonii w Waszym życiu, to niekoniecznie będziecie to widziały. Idziemy dalej i wyciągam kartę dla strzelców na sprawy uczuciowe. Strzelec i sprawy uczuciowe dla strzelca, strzelec i sprawy uczuciowe. Bardzo ładne karty wychodzą, bardzo ładne karty wychodzą. Pomimo, tak jak mówię, okresu przedurodzinowego. Generalnie tak, do przeszłości odchodzi karta śmierci. Czyli ja bym powiedziała jakaś transformacja. Coś w Waszych sprawach uczuciowych zmieniło się wcześniej i nawet jeżeli by się na przykład nie zmieniło fizycznie, bo nieraz zmiana, transformacja kojarzy nam się na przykład kogoś zostawiłam albo z kimś weszłam w związek. Może być to też transformacja wewnętrzna, na przykład na moje sprawy uczuciowe, czy na mojego partnera, czy na moją samotność spojrzałam zupełnie inaczej, tak? Czy ja bym powiedziała jakiś etap transformacji, czy fizycznej, czy spojrzenia na Wasze sprawy uczuciowe już się dokonał, tak? I bez względu, czy to jest pogodzenie się z samotnością, czy to jest wcześniej wejście w związek z kimś, <coughs> są tutaj karty mówiące o takim poczuciu bezpieczeństwa. Dobrze będzie Wam w tym stanie, w którym jesteście.
Bez względu na to, czy to samotność, czy to jest związek z jakimś człowiekiem. Czyli będzie Wam dobrze w tym stanie, dobrze będziecie się czuły i nawet nie za specjalnie będziecie chciały cokolwiek zmienić. Natomiast tak czy inaczej, zarówno dziewiątka denarów, jak i dziewiątka pucharów dla mnie są to karty dobrobytu. Czyli generalnie będziecie miały dobrobyt w sprawach uczuciowych, Wami się będą ludzie uczuciowo interesowali, tak? Pytanie, na ile to zobaczycie, na ile będziecie chciały to zobaczyć, na ile będzie Wam to potrzebne, ale generalnie powinniście mieć dobrobyt w sprawach takich, bym powiedziała, uczuciowych. Również w sprawach rodzinnych nie będzie źle. Nawet przy tych kartach, to ja bym powiedziała znowu karty dobrobytu, przepychu, może coś rodzinnie zyskacie. Może coś rodzinnie zyskacie na zasadzie jak gdyby dobrobytu, coś dostaniecie od rodziny, albo będziecie wiedziały, że macie widoki na dostanie, otrzymanie czegoś od rodziny, albo po prostu ten dobrobyt będzie przejawiał się w tym, że wreszcie lepsze relacje z rodziną, być może więcej czasu na spędzanie wspólnego czasu przy na przykład suto zastawionym stole. Więc tak jest to pokazane. Czyli te sprawy uczuciowe, rodzinne <coughs> powinny być dla Was dobre, bezpieczne, bez względu na konfigurację, w jakiej się znajdujecie. I teraz, drogie strzelce, wyciągam dla Was karty na sprawy zawodowo-finansowe w miesiącu październiku. I już patrzę, co karty pokazują. Lęki odchodzą do przeszłości. Generalnie powiem tak, że jeżeli chodzi o strzelce, no oczywiście no jak każdy człowiek, Wy też macie emocje i nieraz się czegoś boicie, ale ja bym powiedziała, zazwyczaj większość strzelców ma taki no, optymistyczne nastawienie do świata i tak jak gdyby gdzieś tutaj to optymistyczne nastawienie widać i będzie one na pewno w październiku, a jeżeli były jakieś lęki, jeżeli czegoś się bałyście, że coś się stanie, albo że będziecie ponosiły jakieś konsekwencje, no, bym powiedziała, swoich wcześniejszych niezbyt dobrych działań czy przedsięwzięć zawodowo-finansowych, te lęki, te zagrożenia odchodzą do przyszłości. Jest sąd ostateczny. Sąd ostateczny, karta działania, czyli znowu, pomimo że astrologicznie jesteście przed swoimi urodzinami, karty mówią, sąd ostateczny jest to czas działania w Twoich sprawach zawodowo-finansowych. Jeżeli Ty byś chciał, strzelcu, zmieniać pracę albo zawalczyć o podwyżkę, zawalcz. Teraz możesz podejmować, nawet bym powiedziała w pewien sposób, ostatnia karta Słońce, nawet ryzykowne decyzje w sprawach zawodowo-finansowych. Bym powiedziała, ryzykuj. I teraz przede wszystkim bądź widoczny, jak najwięcej występuj publicznie, za wszelką cenę stawiaj na swoim. I jeżeli, <coughs> przepraszam troszeczkę za niedyspozycję głosową, jeżeli ktoś Cię będzie chciał wybrać na jakąś, nie wiem, funkcję ważną, zawodową, jakiegoś może przewodniczącego albo osobę odpowiedzialną za coś, bierz to, bierz to, bierz to, będzie to dla Ciebie korzystne. Finansowo też nie powinno być źle. No nie powinno być źle, natomiast jak gdyby chwilami mam takie wrażenie, że aż są za ładne karty, żebyś Ty, Strzelcu, no że będzie tak wszystko wow w tych różowych kolorach i nawet dobry okres przedurodzinowy, żebyś po prostu za bardzo nie popłynął w tym, że świat stoi przed Tobą otworem i mogę, nie wiem, szastać pieniędzmi. Mimo wszystko bym tak to odczytała. Idziemy dalej, sprawy zdrowotne u Strzelca. Jak się potoczą sprawy zdrowotne u Strzelca? Na co powinien zwrócić uwagę strzelec w miesiącu październiku zdrowotnie? Generalnie nie wyszły żadne złe karty, wyszły same karty dworskie, czyli jeżeli są karty dworskie, mają one trochę mniejsze znaczenie w kartach. Natomiast jeżeli miałabym powiedzieć, no na co zwrócić uwagę, no to w związku z tym, że jest królowa denarów i król denarów, są to żywioły ziemskie, bym powiedziała, no zwrócić uwagę na przykład na sprawy związane z kośćmi, stawami, kręgosłupem, do przeszłości jakieś dolegliwości neurologiczne odchodzą. Natomiast tu raczej nic się nie powinno dziać. No bardziej bym powiedziała, możecie się martwić zdrowiem kogoś z otoczenia, raczej nie waszym. No i tyle. Nieraz jest dużo do powiedzenia o zdrowiu, nieraz mniej. W tym przypadku dużo nie mam co do powiedzenia. I teraz, drogie strzelcy, tak jak w przypadku każdego znaku zodiaku i horoskopu na październik, na koniec odczytu z kart Tarota wyciągam dla Was odpowiedź na Wasze konkretne pytanie. I teraz jest czas, żebyście na temat tego pytania pomyślały. Czyli na przykład zamknęły oczy i zadały sobie w myślach pytanie, jakieś takie łatwe do zinterpretowania. I ja teraz karty tasuję i pytam się, jaka jest odpowiedź z kart anielskich na pytanie, które teraz zadaje sobie każdy strzelec. No i powiem tak, odpowiedź jest następująca. Zdobądź więcej informacji. Czyli generalnie, jeżeli miałabym to przełożyć na taki język znaczeniowy, to bym powiedziała, być może to, o czym myślisz, czego pragniesz, na co byś chciał uzyskać odpowiedź, może się zrealizować, może się zdziałać, ale żebyś ty zadziałać, ale żebyś ty mógł to zrealizować, musisz mieć po prostu więcej informacji, bo tak jakby za mało wiesz świadomie. I wtedy, jeżeli będziesz wiedział świadomie, to być może będziesz umiał rozwiązać ten problem czy tą sprawę. I samych pozytywnych rozwiązań Tobie, drogi Strzelcu, życzę. A jeżeli byś miał niedosyć czytania dla siebie albo nie wszystko by z Tobą zrezonowało, to zawsze możesz się ze mną skontaktować na takie czytanie indywidualne, czy na przykład postawienie horoskopu z kart Tarota na nowy rok numerologiczny. Czy się skontaktujesz, czy nie, cieszę się, że widzę Cię na moim kanale. <coughs> Zapraszam, przepraszam, do kolejnych filmików i życzę Tobie tymczasem radosnego października.